Siema, siema, witam was dzisiaj na naszej ukochanej stronie, czyli oczywiście G cztery Skins, e, strony do otwierania skrzyneczek, e, oczywiście dla osób pełnoletnich. No i dzisiaj tą skrzyneczkę Mario potwieramy. Mm, W poprzednim odcinku otwieraliśmy wszystkie tutaj te skrzynki nowe, partnerskie, co weszły. E, Dzisiaj się tak bardziej dogłębnie skupimy na Mariu. E, trzydzieści złotych ona kosztuje, tak wygląda, jest to skrzyneczka z serii takiej bardziej ryzykownej, bo jak możemy zauważyć, to z osiemdziesiąt pięć procent na takiego Safari Mesha. No reszta przedmiotów jest e, dobra, no i ale za to, że na gówno jest osiemdziesiąt pięć procent, no to na coś takiego bardziej e, drogiego jest większa szansa niż normalnie była, nie? Dobra, także sobie to przejmy. Oczywiście pamiętajcie o kodzie promocyjnym Svert na G cztery Skins. pięć procent więcej przy doładowaniu, darmowa skrzyneczka na start. Tutaj Milspec na Ciebie czeka, no i mi również pomagasz. Więc to ważne, żeby używać oczywiście kodu promocyjnego Svert. No a my przejdźmy do tego Maria, więc co dzisiaj? No dzisiaj na pewno się troszeczkę tych kachów naoglądamy. No osiemdziesiąt pięć i pół procent to jednak jest duża ilość. E, spora, więc na pewno będą się śniły po nocach. No wolelibyśmy, żeby nie. Ale to już szczęście by musiało fajnie dopisać. Amber Fejdzik, no coś innego na pewno, ale to jest taki lekki plusik. W ogóle za głośno jest, widzę dźwięk. Safari Mesze. O, poczekaj, no i w miarę szybko wybiliśmy się z tej bańki. Mamy The Empress sto siedemdziesiąt sześć złotych, czyli jak na skrzynkę za trzydzieści złotych. Profit razy prawie sześć. To bardzo nam odpowiada. I oby jak najczęściej takie rzeczy nas dzisiaj spotkały. Nightmare. No Nightmare pięćdziesiąt. Także taki Mario na bitewkę też może pójdziemy. Modern Hunter sto dwadzieścia cztery, Amber Fejdzik trzydzieści sześć. No coś zaczyna mm, powoli częściej nam tutaj łapać. Zobacz, kolejny The Empress. W ogóle swoją drogą. Y, A na tego The Empressa jest jeden przecinek trzy procent. No, troszkę tutaj się powodzi.
Chociaż pewnie znając życie jesteśmy na minus, no bo jednak no takie potrójne otworzenie, gdzie są same kałachy, no to jest dziewięćdziesiąt złotych już mniej. Mniej. Trzeci The Empress w ogóle, jeśli żeśmy go tak uczepili, w sensie to dobrze, że on dropi. Poczekaj, Fall Hazard. Ile on kosztuje? sześćset dwanaście złotych. No i tutaj jak już jest profit razy dwadzieścia, to już się robi zajebiście. Tak to ujmę. zero przecinek trzy procent na takiego Fall Hazarda. No i dropnęliśmy coś tutaj takiego. Mm. Czy jeszcze coś tutaj wpadnie? No, na bitewce na pewno jakby takie coś powpadało, to by było zacnie. Ale jak to będzie, to nikt nie wie. No ten level dalej próbuję wbić się, męczę troszeczkę z nim, no bo jednak już na tych siedemdziesiątych ósmych levelach strasznie ciężko mm, to już się ruszyć dalej. Ale mam dziewięćdziesiąt procent, no ale za to otrzymam za siedemdziesiąty dziewiąty poziom chyba z osiemnaście, ej, pięćset złotych. Crimson Web, kolejne coś mocnego. Ej, otrzymam za ten level chyba z osiemnaście skrzynek diamentowych, więc no już na pewno lepiej będzie. Kosa jeszcze do tego? No i patrz, jeszcze kosa. Mario całkiem przyjemnie zaczyna nam tutaj oddawać. Mimo że tak byłem sceptycznie do niej nastawiony, że wiecie, że będziemy tutaj głównie, mm, znaczy, że przez dziewięćdziesiąt procent czasu będą te safari mesze, to jednak wpadają też często inne rzeczy. Otworzę sobie jeszcze takie tu trzy, jeszcze raz trzy, dwa razy baskile, czyli bardzo ładnie. Ej, no nie, nie jest jakaś taka ten, no na pewno jest ryzykowna. Taka, że jak nie wpadnie, to nie będzie przyjemnie. Więc nie dla każdego na pewno taka skrzynka. Ym, I miejcie to na uwadze. Dobra, sprzedajmy to. I bitewkę, bitewkę, bitewkę. Chociaż mogłem w sumie zostawić to i pójść na kontrakty, no ale no. Już sprzedałem to ciul. Mario, spółka z o o. Mm. Aka knupersik na hita. Ale muszę coś jeszcze zerknąć. Okej, no, no to jest takie... I to jest w ogóle ten, że na A W P za tysiaka jest ta sama szansa, co na przykład na glowsy za trzy tysiące dwieście. No, mała szansa, ale nikt nie mówi, że nie do, do, nie do dropnięcia. Przecież na takich procentach nieraz już dropiliśmy.
Nawet z dwa, trzy, trzy, nie no, może więcej, bo w sumie skrzynek to już w karierze troszeczkę pootwierałem. No to tak z dziesięć razy może, czy pięć <laughs> się trafiło, że na zero przecinek zero zero jeden nawet weszło. No ale oczywiście tych skrzynek za nami też trochę było. Nie no, ogólnie, kurwa, patrząc na ten obrazek, no nie wiem, co mogę jakby powiedzieć, nie? Brakuje mi słów, żeby opisać, co tu się kurwa właśnie odpierdala. Ej, a otwieraliśmy normalnie i dropiły cały czas. O! O! Zbawiciel! Amber Fade! O! Zbawiciel! Skulls! Mogę, jakby, może nie będę komentował tej bitwy, jakby mo, może jej nie skomentuję po prostu, co tutaj się wydarzyło. Yy, po prostu <laughs> zakończę może odcinek, także ja wam dziękuję bardzo za obejrzenie. Yy, pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę, jakiś komentarz, no i nie pa-, nie zapominajcie, by wpisywać sobie tutaj kodzik Svert, bo macie fajne bonusiki. Ja się z wami żegnam. E, w następnym odcinku jaki plan? No może coś tutaj z tych mocnych panów tak pojedynczo przetestujemy. E, no i tyle. Także ja wam dziękuję, do usłyszenia i cześć.